Lily, nie pomożesz siostrze z zakupami? Gdyby oderwała wzrok od telefonu, zobaczyłaby, że potrzebuje pomocy. Serio, Lily? Dobra, już otwieram bagażnik. Tak się przykleiła do telefonu, że nic nie zauważy. Jeśli masz sztuczną rękę, możesz bez problemu wystraszyć rodzeństwo i udawać, że coś ci się stało. Włóż ją do rękawa i połóż na brzegu bagażnika. O tak. Poczekaj, aż go zamknie i zaczynamy przedstawienie. A! Lily, moja ręka! Co? O nie, już otwieram. Ha! Nabrałam cię, Lily. Och, wystraszyłaś mnie, Lana. W trakcie łazienkowych porachunków warto zastanowić się nad filozofią życia. Lana, możesz tu przyjść? Co chcesz? Przyniesiesz mi telefon? Proszę. Okej. Okay. Wreszcie. Wow, ile nowych wiadomości. Co jest? Ekran pociemniał. Lana! Co znowu? Mogłabyś mi przynieść ładowarkę? Mam dwa procent baterii, widzisz? Och, dobra. Leci. Dziękuję. No dobra, podłączamy. I gotowe. O nie, wygląda na to, że skończył ci się papier toaletowy. To chyba jakiś żart. Cóż, dalej. Zawołaj ją. Lana, możesz przyjść na sekundę? Czego? Och, skończył się papier toaletowy. Spoko. Weź rolkę do ubrań i papier toaletowy. Złóż je razem. Jeszcze tylko suszarka. Idealnie. Uwaga, nadciąga Lana. Masz tu swój papier toaletowy, cały cieplutki. Ach, a tak papieru toaletowego. Potrzebuję tylko troszeczkę, nie całą rolkę. To cię oduczy dręczyć mnie wrzaskami z toalety. Obyście miały jeszcze jedną w zapasie. Amy, żyjesz? Ech, no jestem. Jeszcze cię dorwę, Lana. Małe porządki w niedzielę nikomu jeszcze nie zaszkodziły. No, chyba gotowe. A, Amy, może byś tak pomogła koleżance? No cóż, wygląda na to, że telefon jest bardziej interesujący. W końcu po co się męczyć, skoro wiesz, że przyjaciółka i tak to posprząta. Fiu, ale się zmęczyłam tym sprzątaniem. Pewnie dlatego, że wszystko zrobiłam sama.
Hej, Amy. Czego? Mogłabyś przynajmniej dopchnąć tamte śmieci. W końcu wysprzątałam całe mieszkanie. Proszę. Przynajmniej tyle możesz zrobić dla koleżanki. A! Nie wiedziałam, że tam pełno wody. O wow, co za widowiskowy dowcip. Warto było pomimo bałaganu. O nie, moja skarpetka cała mokra. Nienawidzę cię, Lily. No cóż, Amy chyba jednak będzie musiała posprzątać. Dobra, straszny tu bałagan, ale nie ma tego złego. Może w następną niedzielę odłożysz komórkę i pomożesz odkurzać? Co, Amy? Co tam pichcisz, Mia? Spaghetti? Leczo? Jedno jest pewne, na pewno potrafisz kroić cebulę. Ale co zrobisz z tą stertą łupinek? Kiedy następnym razem podczas gotowania zostaną ci łupiny, wsadź je do miski. I zalej wrzącą wodą. Teraz mieszaj przez około minutę. Fu, ta woda cebulowa wygląda ohydnie. Okej, i co teraz? O nie, masz zamiar to komuś podać w filiżance? Ble. Przelej wodę przez sitko, aby do środka nie dostały się łupiny. To serio wygląda jak herbata rumiankowa albo imbirowa. Ale założę się, że tak nie pachnie. Pamiętaj, żeby sobie też przygotować herbatę, nie chcesz wzbudzać podejrzeń. Dodaj plaster cytryny dla smaku. Z okazji urodzin Amy, Mia przygotowała herbatkę i słodkie przekąski. Jak miło. Proszę. Mmm. Fuj, co to jest? Herbata spod pachy? Nie mogę tego przełknąć. No wiesz, Mia, kawał na Amy urodzinach? Domowe zacisze i słoik korniszonów w piątkowy wieczór. Bosko. Chrupiące. Chcesz jednego, Mia? Sam zapach wykręca mi nos. Ktoś tu ma słabość do słodyczy. O, o, wydaje mi się, że Sofia coś kombinuje. Jeśli chcesz zrobić kawał korniszonowym hejterom, przygotuj dla nich ten słodki poczęstunek. Nabij na patyczki małe ogórki, o tak. A następnie wykąp je w płynnej czekoladzie. Nigdy byś nie powiedziała, że to czekoladowe korniszony, co? Nie zapomnij o kolorowej posypce, żeby wyglądały jak prawdziwy smakołyk. Hej Mia, zrobiłam dla ciebie deser, bo wiem, jak uwielbiasz czekoladę. O, nie mogę się doczekać, aż skosztuję. Ja też nie. E, słyszałaś to chrupnięcie? O nie, to najbardziej słony owoc, jaki jadłam. Chwila, to korniszony. Wiesz, że ich nie cierpię.
Kolejny prank to robota dla dwóch osób. Pamiętaj, żeby obgadać szczegóły, zanim nadejdzie ofiara. Skup się, Sofia. Nadchodzi. Co tam Mija? Hej, mogę zobaczyć twoją rurkę? Nie bój się, nie gryzę. Okej, proszę. Czary, mary, hokus pokus. Licz ze mną. Raz, dwa, trzy. Podaj rurkę koleżance, która szybko wrzuci ją z powrotem do szklanki. I bum. O kurka! Jak ty to zrobiłaś, Amy? Jesteś jakimś czarodziejem? Jeśli moja podstępność oznacza magię, mów mi Harry Potter. Dwa razy hamburger z frytkami. Gdzie się podziewa Wiki? Powinna już tu być. Ach, pech. No trudno, skoro jeszcze chwilkę jej to zajmie. Jeśli chcecie dać swoim spóźnialskim znajomym nauczkę, oto sztuczka, która pójdzie im w pięty. Weźcie słomkę z ich napoju i przekłujcie nią pakiecik keczupu. I włóżcie całość z powrotem do kubka. To najprostszy prima aprilisowy kawał na świecie, co nie? Teraz pozostaje tylko czekać na efekt. Oho, nadchodzi Wiki. Tylko się nie wydaj, tylko się nie wydaj. Hej, przepraszam za spóźnienie, straszne korki. Dzięki za zamówienie. Ale mi gorąco od tego pośpiechu. Ach, nadchodzi niespodzianka. Uff, Eli, jak mogłaś mi to zrobić? To tamten emeryt w rogu? Co? O, ja ci pokażę, Heli. Nie ma prima aprilis bez starego, dobrego dowcipu z wężem. Czyż nie? Wystraszycie rodzinę lub współlokatorów, wrzucając jednego z tych gumowych słodziaków do zlewu pełnego brudnych naczyń. Genialne. Tak, bardzo chętnie obejrzę kolejny odcinek Biura. Dzięki Netflixie. O, to Wiki. Czas na zmywanie? Ale mi psujesz humor, Wiki. Więc tak wygląda zlew po tygodniu niezmywania. No cóż, jak nie teraz, to kiedy? Okej, jeden talerz mniej. A to co znowu? Jak ten wąż znalazł się w brudnych garach? Już w życiu niczego nie pozmywam. Ojej, jak spokojnie wygląda Wiki, gdy śpi. Szkoda, że to zaraz się skończy. Będąc u kogoś na nocce, spróbujcie tego triku. Jeśli wasza kumpela trzyma kapcie przy łóżku, weźcie dwustronną taśmę i przyklejcie jej kapcie do podłogi. Hej, tylko ostrożnie. Zdaje się, że Wiki wstanie tym razem lewą nogą. Dosłownie. Pamiętajcie, jeśli robicie kawał śpiącemu znajomemu, musicie być bardzo cicho. Nie zapomnij przykleić drugiego kapcia, Heli. No dobrze, gotowe. Pobudeczka, Wiki. Dobrze ci się spało?
Nie ma czasu na leniuchowanie. Raz, dwa i do przodu. Jej, ale mi się chce pić. Dobrze, że zostawiłam sobie wczoraj szklankę wody. Uff, tak, od razu lepiej. Dobra, tylko włożę kapcie i do roboty. O, ale czemu nie idę? Nie! Lecę w dół. Jakby nie patrzeć, jeśli szklanka wody cię nie obudziła, to upadek z pewnością tak. Heli!
Don't know where to go. Turn the lights up, breathing in, fading out alone. While I wait for the sun to shine in. Still dark and cold. Do you mind letting yourself in? Got me at hello. I was waiting for something. I will stay calm. My body's cold, but my heart is pumping for love.